A przepraszam za chwilkę spóźnienia. Chcieliśmy Państwu no, zaprosić i ale też za Państwa pośrednictwem zaapelować do wszystkich komitetów o merytoryczną dyskusję, a nie niszczenie billboardów. Jak Państwo może wiecie, w Lubinie mieliśmy sześć billboardów, z tego trzy zostały zniszczone dość ordynarnie, można powiedzieć, farbą czerwoną i zieloną. Tu słoiki mamy, one leżą do dzisiaj. Tak to wyglądało. A na szczęście firma, która obsługuje, dość szybko zareagowała i już dzisiaj został świeżo jest wymieniony ten billboard, ale to są znaczne koszty też i dlatego apelujemy gorąco do naszych konkurentów, innych partii, komitetów politycznych, żeby nie tak dyskutowały. No to jest dość bardzo taka dramatyczna sytuacja. Ja uważam, że nie tak powinno się dyskutować i robić politykę. Pierwszy raz to z tym się zdarzamy, że jest to jakaś zorganizowana akcja, która niszczy billboardy, która no, obrzuca je farbą i to jest, no, myślę, bardzo zły standard. Spośród wielu billboardów wybrano billboardy tylko moje i Jacka Głomba, więc no, to świadczy o tym, że jest to jakiś e, sygnał i dlatego no, apelujemy, że jesteśmy otwarci na debaty, dyskusje, ale też, no, a nie tego typu działania. Równocześnie chciałem poinformować, że składamy zawiadomienie na policję. Jest to materiał oznaczony, materiał Komitetu Wyborczego, który podlega ochronie prawnej. Jacek.
Czy ja chcę powiedzieć, że jest mi mocno smutno, to znaczy ja jestem człowiekiem nie polityki, tylko człowiekiem kultury i, i jakby mój start do Senatu odbywa się pod hasłem więcej kultury w polityce i ta sytuacja, powiem szczerze, mnie mocno y, tak smuci, to znaczy ja nie sądziłem, być może w swojej naiwności, że e, kampania to nie jest merytoryczna rozmowa, tylko to są tego typu wy, wybryki. Ja mogę, ja jeszcze rozumiem, jakby, jakby ktoś Robertowi domalował wąsy, prawda, bo to byłby e, efekt, e, tak, albo, albo Głosy, których nie ma.
Fryzurę.
Natomiast to, to jest trochę chamstwo i dołączam się do tego, dołączam się do tego, co powiedział Robert. Bardzo proszę wszystkich kandydatów i komitety o to, żeby powstrzymały się przy, przy, przeciwko tego typu e, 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 gestom, bo one są po prostu mocno niekulturalne. Myślę, że niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, to powinniśmy jednak o, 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 o sprawach rozmawiać, znaczy rozmawiać o sprawach, a nie, a nie, jeszcze raz Państwu to pokażę, a nie używać słoików.
Tak, podejrzewacie, że któryś z komitetów konkurencyjny?
Znaczy nie jest to, wiecie Państwo, ja się spotykałem z tym, że ktoś coś dopisał, no domalował, tak jak Jacek mówi, to, to się zdarza, no fantazja ludzka nie zna granic, ale w momencie, kiedy są to trzy billboardy w tym samym czasie, w podobny sposób, to znaczy, że jest to zorganizowana akcja. Nie wiem kogo.
Znaczy ktoś musiał sobie zadać trudu trochę, to znaczy wysłać te ekipy w miasto i one to zrobiły, natomiast no nie mamy prawa, myślę, do tego, żeby, że, że wiemy kto, od tego jest szanowna policja, a ja jako naiwny kandydat na senatora głęboko wierzę w polską policję.
Tak. Mówić, że wiemy, że wiemy kto to, no. Okay?
W, Le w Legnicy przy Kubusie też jesteście obsmarowani.
Ale to są dopiski, no i też nie będziemy wymieniać oczywiście, ale to nie wiesz, przecież o co chodzi, że trzeba
E.